Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Norbert Games. Jak możecie zauważyć, nie ma już troszkę długi czas odcinka, a w szczególności dlatego, że chciałbym dzisiaj zrobić o siedemnastej trzydzieści, zgadnijcie co, live'a, jeżeli prawdopodobnie mi się uda live. I możecie pisać w tym właśnie momencie, jakie gry mam nagrać na live'ie, bo możecie po prostu mi pomóc w tym. I cóż, pierwszy live na tym kanale będzie. No troszkę się stresuję pierwszym live'em, lecz cóż, zawsze tak wypada. Tak samo jak przy pierwszym moim odcinku. Za bardzo się nie stresowałem, lecz po prostu ten. Duo Impostorów w Among Us był moim pierwszym odcinkiem. Lecz cóż, czu, cóż, cóż, zaczynajmy. No ja to już widzimy się o siedemnastej czterdzieści. Tak o będzie. Lub nie, o osiemnastej, żeby po prostu był troszkę więcej czasu, żebyście się przygotowali na live. No cóż, widzimy się o osiemnastej. Nara.